Hejka, dzisiaj będą moje rysuneczki. Będę wam pokazywać moje rysuneczki i były w tej pięknej teczce z Lamorożcem. Tu zaczynamy i odwracamy kartki. Tu będą portrety tylko, więc i wam się jeszcze pokażę mój plakat z Lordem Kruszwilem i Lordem Koteczkiem. Więc to jest Marysia Jeleniewska, trochę niepodobna, ale może wyślę do gazetki Tube News. I ją rysowałam ołówkiem, markerem i taką kredką niebieską. I tu jest taki napis Marysia Jeleniewska i żeby nie było, że to nie ja narysowałam, to tu jest podpis. I no, tu jest następny rysunek. To też jest portret. To jest portret Melanie Martinez. Tak, nie wiem, jak to się wypowiada, ale on taki jest. Ten portret rysowałam samym ołówkiem, samym samiutkim. I tu też jest, żeby nie było, podpis. Tylko to jest S z Gosiunia G. I to teraz następny rysuneczek. To jest nasza kochaniusia Pusineczka, która je sałatę z jednego odcineczka na moim kanale. Ale mi się zrymowało. Chyba raperką zostanę. I ona tutaj sobie je sałatę, ma takie słodkie lączki. I teraz Lord Kruszwil. A oto on z Lordem Kotkiem. I teraz papatki, a jakby co, to tą chore sprawy, mój serial z Simsów trójki, to robię na Kizoi, a potem włączam nagrywanie ekranu i to nagrywam, bo się tam płaci, jak chce się jakieś 4K czy coś w ogóle wstawić na YouTube, więc papatki, lalatki. Tum!